Byłem pewien, że już nic w życiu nie zaskoczy mnie tak bardzo jak fakt, że przez osiem długich lat moja własna rodzina powtarzała wszystkim, że jestem dezerterem z marynarki wojennej, że złamałem przysięgę, uciekłem jak tchórz i splamiłem nazwisko, które ojciec zawsze nosił z dumą, a matka broniła w każdej rozmowie. Jednak to, co wydarzyło się podczas uroczystości odznaczenia mojego brata, wstrząsnęło mną bardziej niż wszystkie niebezpieczne misje, jakie przyszło mi odbyć. Siedziałem w ostatnim rzędzie, w cywilnym ubraniu, świadomie trzymając się z dala od pierwszych miejsc, gdzie siedzieli ojciec Zbigniew i matka Krystyna, a obok nich brat Tomasz, który miał właśnie odebrać odznakę komandosa marynarki. Wszyscy dumni, pełni emocji, a ja miałem wrażenie, że jestem cieniem we własnym życiu, kimś, kogo wymazano z rodzinnej historii, bo przecież to, co mówili o mnie przez lata, było dla nich wygodniejsze niż prawda, której nie mogli znać, ponieważ podpisałem klauzulę poufności zabraniające mi mówić choćby słowa o tym, co robiłem, kim byłem i gdzie służyłem. Od dwudziestego szóstego roku życia byłem częścią jednostki specjalnej, tak tajnej, że nie istniała nawet w oficjalnych rejestrach. Dowodziłem akcjami w kilkunastu krajach. Widziałem śmierć z bliska. Straciłem przyjaciół. Ocaliłem cywilów. Uczestniczyłem w misjach, o których nie napisze żaden podręcznik historii. A mimo to, ilekroć przyjeżdżałem na święta do rodzinnego domu, ojciec z tym swoim whisky w dłoni powtarzał gościom: Marek nie wytrzymał nawet trzech miesięcy szkolenia. Uciekł, wstyd na całe życie. Dziękować Bogu, że mamy Tomka. On pokaże, co to znaczy honor. A matka kiwała głową, jakby każde jego słowo wbijało mi kolejną szpilę w serce. Ja zaś milczałem, bo wiedziałem, że milczenie było częścią mojego obowiązku. I wtedy, tam w auli, gdy generał Nowacki, mój dawny przełożony, spojrzał w moją stronę i jego głos zabrzmiał przez mikrofon. Panie pułkowniku, czy pan jest tutaj? Powietrze zgęstniało, publiczność zamarła, a ja miałem wrażenie, że świat zatrzymał się w pół kroku. Ojciec pobladł, matka przyłożyła dłonie do ust, brat patrzył na mnie z oczami jak spotki, a ja czułem, jak wszystkie lata upokorzeń i kłamstw kumulują się w tej jednej chwili, gdy wstałem, a odgłos przesuwanego krzesła przeciął ciszę ostrzej niż krzyk. I szedłem przez środek sali, mając przed oczami obrazy wszystkich wigilii, na których traktowano mnie jak przegranego. Wszystkich urodzin, na których moje miejsce było w kącie. Wszystkich spotkań, podczas których słuchałem, jak porównują mnie z Tomaszem, stawiając go na piedestale, a mnie w błocie. Aż wreszcie uścisnąłem dłoń generała, który powiedział głośno: Ten człowiek ocalił życie dziesiątek ludzi w piętnastu krajach. Prowadził akcje, które zmieniały losy konfliktów, a mimo to znosił w ciszy hańbę wymyśloną przez własną rodzinę.
I sala wybuchła oklaskami, które narastały jak fala. Ludzie wstawali z miejsc, a ja stałem tam, ciężki od emocji, lecz prosty jak nigdy dotąd, wiedząc, że nie dla siebie to robię, lecz dla tych wszystkich, którzy polegli obok mnie. Dla tych, którzy już nigdy nie usłyszą swojego nazwiska na żadnej uroczystości, bo ich misje na zawsze pozostaną tajne. Brat podbiegł do mnie pierwszy, przytulił mnie i wyszeptał: dlaczego nic nie mówiłeś? A ja odpowiedziałem, że nie mogłem i że on sam wierzył w to, co powtarzano mu od szesnastego roku życia. A potem, kiedy ceremonia dobiegła końca, kiedy ojciec wyszedł obrażony, a matka ocierała łzy, Tomasz zaprosił mnie na kolację, gdzie w restauracji doszło do rozmowy, której unikaliśmy przez lata. Ojciec wykrzyczał, że wolał nazywać mnie tchórzem, niż przyznać się, że nie wiedział, co się ze mną dzieje. Matka szeptała, że czuli się porzuceni. Ja zaś odparłem, że to oni porzucili mnie pierwsi, kiedy uwierzyli w łatwiejsze kłamstwo zamiast poszukać prawdy. A gdy atmosfera gęstniała, pojawiła się moja żona Anna, analityk wywiadu, która jednym spokojnym zdaniem obnażyła ich wszystkie wymówki. On nigdy nie był słaby, był wystarczająco silny, żeby milczeć, kiedy własna rodzina nazywała go zdrajcą. Ojciec spuścił wtedy wzrok, pierwszy raz w życiu nie mając argumentu, a ciotka Barbara wyszeptała, że od zawsze wiedziała, że coś tu nie gra. Tamtego wieczoru nie było pojednania. Było zaledwie pęknięcie w murze, który przez lata oddzielał mnie od rodziny, ale wiedziałem, że jeśli mają zrozumieć, to muszą zacząć sami. Wróciłem do służby już następnego dnia. Zostałem wezwany na operację w Argentynie. Miałem zamknąć rachunki z człowiekiem, który przed laty uciekł nam sprzed nosa w Medellin, kosztując mnie życie dwóch podwładnych. Wiedziałem, że to misja osobista, ale zanim wyruszyłem, generał wręczył mi kopertę z listem od ojca, w którym pisał, że nigdy nie miał odwagi przyznać, jak bardzo mnie zawiódł i że teraz chciałby spróbować naprawić to, co rozpadło się przez jego dumę. Czytałem te słowa w milczeniu. Czułem ciężar papieru w dłoniach i wiedziałem, że to dopiero początek trudnej drogi, którą musieliśmy przejść. Akcja w Buenos Aires była piekłem. Straciłem kolejnych dwóch ludzi, ale dopadliśmy tego drania, a ja sam wróciłem z raną na ramieniu i poczuciem, że zapłaciłem kolejną cenę za prawdę, która powoli przebijała się do mojej rodziny. W szpitalu, do którego mnie przewieziono, pojawili się matka i ojciec. Nie z pretensjami, nie z dumą, lecz z ciszą, ową ciszą, która nie bolała, lecz dawała nadzieję, że może naprawdę coś zaczęło się zmieniać.
Brat Tomasz wreszcie przyznał, że poszedł do wojska nie dla ojca, ale dla mnie, bo gdzieś w głębi duszy wierzył, że historia, którą mu wmawiano, nie była cała prawdą. To bolało, ale też leczyło. Miesiąc później generał odznaczył mnie oficjalnie, tym razem w obecności rodziców, którzy płakali nie ze wstydu, lecz z dumy. A ojciec po raz pierwszy w życiu przytulił mnie bez słowa, z siłą, która nie była wojskowym gestem, lecz gestem ojca wobec syna. Dzisiaj, kiedy piszę te słowa, mam trzydzieści pięć lat. Centrum Wsparcia dla weteranów, które otworzyłem wraz z Anną, działa już od roku. Odwiedzają nas rodziny, które zmagają się z tym samym ciężarem milczenia, jaki przez lata dusił mnie. I wiem jedno. Można przeżyć wojnę, można przeżyć śmierć przyjaciół, ale najtrudniej przeżyć to, że ci, których kochasz, nazywają cię zdrajcą. I jeśli ktoś zapyta mnie, jakim zwycięstwem mogę się naprawdę pochwalić, odpowiem, że nie tymi, które zapisano w raportach wojskowych, ale tym, że moja własna matka potrafi dziś powiedzieć: jestem dumna z mojego syna, pułkownika Marka Nowaka. A ojciec, choć wciąż walczy ze swoim uporem, nauczył się, że odwaga to nie tylko walczyć z wrogiem na froncie, ale także stanąć przed własnym dzieckiem i przyznać: myliłem się. I w tym właśnie tkwi prawdziwe zwycięstwo. Kiedy po raz pierwszy wróciłem do domu rodziców po operacji w Argentynie, miałem wrażenie, że wchodzę nie do miejsca, które znałem od dzieciństwa, ale do obcej przestrzeni, w której każdy mebel, każdy obraz na ścianie, każdy zapach kawy unoszącej się w kuchni przypominał mi nie o bezpieczeństwie, lecz o latach, w których siedziałem przy tym samym stole, słuchając, jak ojciec z dumą mówił o Tomku, a o mnie wzdychał z pogardą, powtarzając, że zhańbiłem nasze nazwisko, a matka spuszczała wzrok, jakby moje istnienie było dla niej ciężarem. Teraz, gdy wszedłem, matka podała mi kubek gorącej herbaty i powiedziała nieśmiało: Synu, zostań na noc, nie musisz wracać od razu. A ja patrzyłem na nią z niedowierzaniem, bo w tych kilku prostych słowach było więcej troski, niż słyszałem przez całe życie. I chociaż chciałem odpowiedzieć chłodno, że to za późno, że ich nagła potrzeba bliskości niczego nie zmienia, nie potrafiłem, bo czułem w środku, że we mnie samym również coś pęka. Ojciec, zamiast jak dawniej trzymać się dumnie wyprostowany przy stole, siedział na krześle jakby mniejszy, jakby lata nagle spadły mu na ramiona. I milczał, dopóki wreszcie nie wyjął ze starej, drewnianej skrzynki medalu, którego nigdy wcześniej nie widziałem. I oddając go w moje ręce powiedział: To krzyż za odwagę. Dostałem go w Nikaragui w osiemdziesiątym ósmym.
Nigdy o tym nie mówiłem, nawet twojej matce. Ale chcę, żebyś miał go ty, bo ja nie zasłużyłem, żeby go nosić dalej. Zniszczyłem ci życie. Myliłem się, Marek. Słowa te paliły bardziej niż wszystkie rany, jakie odniosłem na misjach, bo wiedziałem, że wreszcie przyznał to, czego unikał całe życie. Że nie byłem tchórzem, tylko jego własnym rozczarowaniem wobec samego siebie, które projektował na mnie. A jednak, mimo tego wyznania, część mnie nie chciała przyjąć przebaczenia tak łatwo, bo pamiętałem wszystkie te lata, gdy Tomasz był chwalony za najmniejszy sukces, a ja musiałem milczeć o największych zwycięstwach okupionych krwią. W kolejnych tygodniach mieszkałem z nimi, bo potrzebowałem odpoczynku po operacji, ale każdy dzień był jak trening cierpliwości, bo matka próbowała traktować mnie jak syna, którego dawno straciła. Pytała o jedzenie, o sen, o zdrowie, a ojciec chodził za mną nieporadnie, jakby bał się, że zniknę znowu, a ja czułem się jak człowiek rozdarty pomiędzy gniewem a potrzebą odzyskania rodziny. Najtrudniejsze były wieczory, kiedy siedzieliśmy razem przy kolacji i próbowałem się przyzwyczaić do tego, że nie jestem już obiektem kpin, ale kimś, kogo słuchają, a jednak wewnętrznie powtarzałem sobie, że ta zmiana przyszła dopiero wtedy, gdy świat dowiedział się, kim naprawdę jestem, że gdyby generał nie wywołał mnie tamtego dnia w auli, prawda nigdy nie wyszłaby na jaw, a ja do końca życia byłbym dla nich nikim. Jednocześnie wiedziałem, że misje nie kończą się nigdy, że wojna zewnętrzna zawsze powraca, bo już po kilku miesiącach dostałem nowe wezwanie, tym razem dotyczące Europy Wschodniej, gdzie odradzały się grupy przestępcze powiązane z handlem bronią, a generał Nowacki poprosił mnie, żebym nadzorował operację. Lecz zanim odjechałem, matka podeszła do mnie w kuchni, złapała za rękę i wyszeptała: Tylko wróć, Marek. Nie chcę już nigdy chować cię w swojej głowie jak zmarłego. Te słowa były jak cios i balsam jednocześnie, bo pierwszy raz przyznała, że naprawdę bała się, że mnie straciła. Że przez te wszystkie lata milczenia jej serce biło inaczej, choć usta powtarzały kłamstwo ojca. I tak wyruszyłem znowu, tym razem ze świadomością, że nie walczę już tylko o kraj, ale też o rodzinę, którą chciałem odzyskać, choć nie wiedziałem, czy to w ogóle możliwe. W terenie działałem jak zawsze, skupiony, zimny. Ale gdy wracałem do kwatery, wciąż miałem przed oczami obraz ojca siedzącego na werandzie z gazetą w dłoni, matki gotującej zupę, brata, który po raz pierwszy w życiu patrzył na mnie z szacunkiem.
To były obrazy, które dawały mi siłę większą niż wszystkie odznaczenia, jakie kiedykolwiek przypięto mi do piersi. Kiedy wróciłem po tej misji, Anna namówiła mnie, byśmy razem założyli Centrum Wsparcia dla Weteranów. Miejsce, gdzie żołnierze mogli mówić o tym, o czym ja przez lata milczałem. I to właśnie tam. Podczas jednego ze spotkań ojciec po raz pierwszy publicznie przyznał, że wstydzi się nie mnie, lecz siebie, że przez dumę stracił osiem lat kontaktu z własnym synem. I gdy to powiedział, miałem ochotę wyjść, bo słowa te były jak otwieranie starej rany. Ale zostałem, bo wiedziałem, że to też jego wojna. Wojna z samym sobą. Tomasz tymczasem zaczął regularnie dzwonić. Mówił o służbie, o planach, o tym, że chciałby, żebym kiedyś został ojcem chrzestnym jego dziecka. I kiedy to usłyszałem, poczułem wreszcie, że jestem częścią rodziny nie przez krew, lecz przez uznanie, którego zawsze mi brakowało. Dziś, patrząc wstecz, wiem, że prawdziwe pole bitwy nigdy nie było na Bliskim Wschodzie, w Afryce czy Ameryce Południowej, lecz w moim własnym domu, w moim sercu. I że to właśnie ta wojna była najcięższa do wygrania, bo wymagała nie broni, nie strategii, ale odwagi, by stanąć przed tymi, którzy odrzucili mnie najbardziej i powiedzieć: oto jestem, ten sam, którego nazwaliście tchórzem, a który wrócił jako pułkownik. A kiedy widzę, jak matka przyjeżdża do mnie w niedzielę z ciastem, jak ojciec pomaga w ogrodzie, jak brat uśmiecha się dumnie, wiem, że choć lat straconych nie odzyskam, zbudowałem coś, czego nigdy bym się nie spodziewał. Prawdziwą rodzinę, której nie trzeba już udowadniać wartości, bo wreszcie sama potrafi zobaczyć prawdę.